Szanowni Państwo, pracownicy Mobilis, drogie Panie i Panowie. Jak Państwo zapewne wiedzą, z końcem miesiąca kwietnia pan prezes Szymonik zakończył pracę w Mobilisie i zakończył pracę również jako prezes firmy. Z kolejnym dniem, czyli z początkiem, z początkiem maja, ja zostałem powołany na stanowisko prezesa zarządu firmy Mobilis. W związku z taką sytuacją przede wszystkim chciałem podziękować panu prezesowi Szymonikowi za kilkuletnią, bardzo dobrą współpracę, za jego zaangażowanie, za jego pomoc, za jego współudział w rozwiązywaniu wielu problemów, wprowadzaniu również mnie w biznes komunikacji miejskiej. I nie tylko. Bardzo mu za to dziękuję przy tej okazji. Od pierwszego maja tego roku nastąpił, nastąpiła zmiana w składzie zarządu firmy Mobilis, ale zmiana polegająca na tym, że z tego zarządu został wyłączony pan prezes Szymonik, natomiast pozostałe osoby nadal spełnią funkcję w zarządzie. Proszę Państwa, prowadzenie firmy jest zadaniem dosyć skomplikowanym, tym bardziej dużej firmy. Wymaga to zaangażowania nie tylko jednej osoby, ale całego zespołu. Mam nadzieję, że w nowej sytuacji ten zespół, który dzisiaj istnieje, będzie wspólnie działał dla dobra firmy. Mówiąc o zespole, który, który już działa, współpracuje, mam również na uwadze współdziałanie z organizacjami pracowniczymi, w tym organizacją związkową i organizacją Rady Pracowników. Do tej pory te współdziałanie układało się dobrze. Oczywiście były chwile różne, gdzie mieliśmy różne zdania, gdzie dyskutowaliśmy, czasami żeśmy się spierali. Niemniej jednak zawsze udawało się znaleźć konstruktywne rozwiązania. Mam nadzieję, że taka sytuacja będzie nadal kontynuowana i będę starał się, żeby ta współpraca przynosiła efekty.
Dlatego apeluję do wszystkich, do wszystkich Państwa, do wszystkich pracowników, do związków zawodowych, do Rady Pracowników o to, żebyśmy wspólnie pomnażali dobro firmy i dbali o rozwój firmy. Ponieważ to jest jakby podstawowy nie tylko nasz obowiązek, ale nasz, nasza powinność, nasz przywilej i to jest gwarancja dla nas utrzymania stałego i sensownego zatrudnienia. Drodzy Państwo, czeka nas w tym roku wiele wyzwań. Jest to rok trudny, ale i ciekawy. Od tego, jak go, jak go pokonamy, jak trudności pokonamy, będzie zależała nasza przyszłość. Ale wierzę, że wspólnym wysiłkiem i wspólnym zaangażowaniem będziemy mogli osiągnąć zadania, dosyć ambitne zadania, które mamy wyznaczone, ale że uda nam się je zrealizować. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za dotychczasową współpracę i mam nadzieję, że będziemy nadal wspólnie działać, wspólnie rozwiązywać problemy i budować naszą firmę. Dziękuję bardzo.